Lecimy. O.
O, to będzie...
Czekaj.
Kurwa.
Co? Żółw?
Będzie...
Żółw!
Pierdolę, ja nie przychodzę do ciebie na grilla.
Kurwa, w apsach kolzera jebane.
Oho, pojedynek gigantów. Dobra, przeładowanie.
Kurwa, czas ci się kończy.
dwadzieścia sekund. Ło, się obróciłeś.
Był lepszy.
Ile mu to dać, kurwa? Nic pewnie.
dwadzieścia sześć.
O kurwa, leci!
No debil, kurwa.
Coś ci jebło.
Kamil, nad tobą.
O, o kurwa.
Do, do wczoraj miałem sto procent win ratio po dwunastu grach.
Siema.
Nie do ciebie mówiłem, Maja.
Dobra, gramy pode mnie. Ja, ja wyrwę tutaj pizdę wyrwą.
Schodzi do maina.
Kurwa.
O.
Jest.
Defuser.
<laughs>
Co za łeb.
No, no ty kurwo, no. Pilnuję cipy starej, widziałeś to? Na bramce stoi, kurwa, żeby za dużo klientów nie wchodziło.
O, gramy Coastline. No, banujemy... Nie, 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 cokolwiek, nie, nie! O Jezu.
Może ja ciągle w C S a gra. Chłop napierdala, widzę, nieźle. No przestań grać w tego C S a, kurwa. Bierz tą piłkę, kurwa, bo już w kurwicy dostaję.
Góra, góra, schody.
Schody.
Jezus. Czemu mam tak duży ping?
Lewy, jaki masz?
Jaki ja mam ping?
O kurwa.
A, o kurwa, bo
E, Konrad.
Co?
Ko- Pamiętasz, że graliśmy w Business Tour z Jarosikiem?
O nie, ja nienawidzę tej gry.
Wyszedł kurwa z TeamSpeaka.
Co to był za śmiech?
O,
Nie wiem, ale mi słuchawki się popsuły.
Co jest? Co?
Co?
What? Jak mówisz, że my jesteśmy młodzież, to... Ile masz lat?
No to mogę wam powiedzieć. Mam trzydzieści pięć lat.
Spierdolisz.
Przejebane, nie?
Tylko kurwa niedługo może być twoje święto dwa dni temu.
Tak?
Stary, ale dyszysz, niedługo zejdziesz.
To ten wiek.
Tak kurwa, znów umierasz?
Przyzwyczaiłeś się kurwa. No to już kurwa pięćdziesiąt raz z rzędu, a się pytasz, czy znowu umierasz.
Wiesz co zrobię?
Okay.
Wykorzystam... Wykorzystam I Q po raz pierwszy.
Co zrobisz?
No.
Wykorzystasz mózg?
A, dobra, okej, to tak zabrzmiało.
Wykorzystam teraz I Q. Tak,
Uwaga, uwaga. Pan Walkiria. Halo.
No co, jest cztery jeden, człowieku.
Spokojnie, Dramatycznie.
A ty się, a ty się prujesz, nie?
A co ty robisz, vvayer?
Cze, bo jem orzeszki.
A. Orzeszki, masz moje pierdolić orzechy, jak chcesz.
Twój mikrofon wzywa pomocy, powiem ci tak. Ty coś mówisz, a mikrofon...
Znaczy ja nie słyszę takiego.
Ja słyszę cały czas od niego.
Ej, tak, było, było. No, było.
No, słyszysz tego, no?
Ej, cii, cii, cii. Teraz nie. Może on tak sobie jęczy po prostu.
Ile masz ten w, w tym? Wyeliminuj przeciwników tych C S społecznościowe.
dwadzieścia siedem milionów.
Ale twój wkład, a nie kurde ogólny.
No przecież mówię.
Przychodzi koleś do McDonalda i zamawia zestaw.
Czy chce pan powiększone frytki? Pyta sprzedawczyni. Powiększone frytki? To można tak? Oczywiście, odpowiada z politowaniem babeczka. Rewelacja! To poproszę te powiększone frytki. Po chwili zestaw z frytkami.
Kurwa! On tu już jest!
Podnosi jedną z nich, ogląda pod światło badawczym wzrokiem i oznajmia z kamienną twarzą.
Idzie na hosta.
Przepraszam, ja zamawiałem powiększone frytki. No tak, to są powiększone. Nie, ta frytka jest normalna.
Na hostach jest vvayer.
No tak, bo powiększone to chodzi o to, że one nie są większe, tylko ma pani więcej. Proszę pani, czy jakby chciała pani...
Serio, możesz krótsze. Serio, masz żarty, które nie trwają trzy minuty? Całą rundę czytałeś.
Jeszcze raz, bo, jeszcze raz, bo się zgubiłem.